Cześć! Na pewno wiesz, że wątroba jest najważniejszym organem w naszym organizmie, ponieważ ona musi przefiltrować całą naszą krew i wszystkie toksyny, które my wprowadzamy do organizmu. Dlatego dziś pokażę Ci, jak w łatwy, prosty, szybki i domowy sposób oczyścić swoją wątrobę. Napój oczyszczający wątrobę pomaga wypłukać toksyny i zmniejsza stan zapalny. A co potrzebujesz do takiego napoju? Plasterek świeżego imbiru, taki dwucentymetrowy kawałek, jeden grejpfrut albo pomarańczę, jedną cytrynę, dwa ząbki czosnku, jedną, dwie łyżki oliwy tłoczonej na zimno i jedną łyżeczkę kurkumy. Jak to przygotować? Wszystkie składniki po prostu umieść w blenderze, dodaj około pół szklanki wody i w razie potrzeby wszystko zblenduj. I taki właśnie napój pij 2 godziny przed jedzeniem, pij go codziennie przez 3 tygodnie w celu oczyszczania i zobaczysz, Twoja wątroba Ci za to podziękuje, poczujesz się lepiej i cały Twój organizm będzie lepiej funkcjonował. A po więcej ziołowych treści zaobserwuj nasz profil.